Na auli uniwersyteckiej Wydziału Prawa i Administracji UMCS zaczęła się właśnie piąta edycja Challenge Accepted. Potowarzyszmy uczestnikom podczas pisania wielkiego testu z języka angielskiego.
Podczas tego konkursu sprawdzamy znajomość, przede wszystkim znajomość języka angielskiego uczestników. W konkursie udział mogą wziąć uczniowie szkół ponadpodstawowych oraz studenci. Jest to kierowane do osób powyżej 16 roku życia, ale co jest ważne, konkurs kierowany jest do osób, które nie studiują kierunków związanych z językiem angielskim.
Konkurs jest w ogóle konkursem pisemnym, multimedialnym. Składa się z pięciu części. Pytania wjeżdżają na ekran, uczestnicy mają tylko arkusze odpowiedzi, na których zaznaczają odpowiedź. Jedna odpowiedź jest odpowiedzią poprawną. Test jest na poziomie B2, B2+, a dogrywka nawet zahacza o C1.
Poza znajomością gramatyki, ortografii języka angielskiego sprawdzamy też znajomość kultury krajów anglosaskich. I taki jest główny cel, żeby popularyzować znajomość języka angielskiego wśród młodzieży.
Dzięki długoletniej współpracy Centrum Nauczania i Certyfikacji Języków Obcych z Biurem Promocji i Popularyzacji Nauki UMCS nasza uczelnia stała się twarzą konkursów językowych nie tylko lokalnie, ale również w całym kraju. W tym roku mieliśmy już konkurs, siódmą edycję konkursu Faces of America, w którym wzięło udział ponad 80 szkół z całej Polski. Teraz mamy piątą edycję Challenge Accepted. Zapisało się i zarejestrowało 170 uczestników.
W przerwie, gdy jury sprawdza pracę, możemy zapoznać się z ofertą przygotowaną przez Camp Leaders Work and Travel w USA, a także posłuchać historii Doroty Marniak, która opowiada o swoim spełnionym marzeniu wyjeździe do Stanów Zjednoczonych.
Work and Travel to programy wymiany kulturowej ze Stanami Zjednoczonymi. W Polsce jesteśmy największą firmą na rynku, mając tutaj siedzibę w Lublinie. Co roku do tej pory wysłaliśmy ponad 7 tysięcy studentów. Oferujemy kilka programów gotowych na, czy przygotowanych na studencką kieszeń, takich jak Camp Leaders, Resort Leaders. Program Camp Leaders jest częściowo sponsorowany przez amerykańskich pracodawców. Dzięki temu koszt udziału w programie jest relatywnie niski.
Laureatką piątej jubileuszowej edycji Wielkiego Testu Języka Angielskiego, jednego z najbardziej popularnych konkursów w kraju. Ta osoba to pani Kinga Kosto. Brawo!
Jestem zadowolona, choć tak jak mówiłam, to była <laughs> ostatnia rzecz, którą się dzisiaj spodziewałam, zajęcie pierwszego miejsca. Gramatyka była najłatwiejsza, natomiast nie spodziewałam się, że będą pytania o akcenty. To było dosyć zaskakujące. Najtrudniejsze było pewnie można przewidzieć, że była kulturówka.
Wielkie brawa dla laureatki.
Dziękuję bardzo za obejrzenie całego materiału. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i do zobaczenia.